Cześć! Teraz właśnie idziemy zobaczyć coś, czego jeszcze nikt nie widział, bo dworzec został zamknięty i peron drugi i pierwszy, no i trzeci został zamknięty, ale teraz to się stało niedawno, że firma nigdy nie zdąży, to teraz właśnie został otwarty. Dlatego w dzisiejszym odcinku idziemy zobaczyć, jak wygląda i tam nigdy nikt nie był jeszcze. Od paręnaście lat też. Peron drugi jest na etapie końcowym, ale jeszcze nie dorobiony. Ale już go otworzyli, dlatego teraz właśnie idziemy w stronę dworca. To oglądajcie. I parę takich więcej filmów. To jest właśnie teraz idziemy. Zaraz trochę zobaczę tylko. Patrzcie, co się tu dzieje. Patrzcie. Szukam tutaj. Ale nie wiem. A widzicie, papierków, o. No, to znajdziemy jakiś. O, 10 groszy. Widzieliście? Jak czasami się znajdzie, nawet grosik się znajdzie. A tutaj, jak kiedyś była, powiem wam historię. Tędy jechał kiedyś pociąg. Kiedyś, ale to będzie w następnym filmie. Teraz już nie, tylko ta się właśnie. Drugi peron. Ten został otwarty. Zobaczycie właśnie windę. Trzeciego od trzeciej. Bo zostało zamknięte, zablokowane. A nie wiem, o co oni to robili, jak teraz i tak musieli. O, ten. Się tyle chyba nie widzicie, ale myślałam, że widzieliście. O, to będzie jakiś tutaj. Także idziemy. Zaraz no pokażę drugi peron. Także, o, ten to się ktoś jadł. Ale zobaczycie, tutaj tory kolejowe przypaliło się. Właśnie tak się nie tą stroną. Jeszcze nie zrobiłam, bo to jest sobota. A wiecie jak to. Trzeba nagrywać. I teraz właśnie w stronę dworca. I też podajcie na mój kanał pociągi, właśnie, który teraz nagrywam. Nagrywam takie dwie rzeczy o pociągach. Jakby coś, to w tym filmie też pokażę pociągi. Jak będą odjeżdżać, ale to dopiero za... Dzisiaj film nagrywam. O! Widzicie? Czekajcie. Pokażę, patrzcie. Widzicie?
O! Intercity Hetman. To jak to się nazywa, ale jedzie właśnie w stronę tego, z Zgorzelca. Wrocławia. Z Wrocławia. Właśnie widzicie, jak to jest właśnie teraz, to czasami nikt nie wie, ale pokażę wam, jak wygląda ten pociąg. Widzicie, jesteśmy tutaj właśnie koło dworca północnego, który właśnie w następnym filmie będzie opisywany przeze mnie, bo go opisuję. To będzie właśnie drugi film, a teraz właśnie idziemy w stronę dworca. Jak coś, to subskrybujcie i wpadaj i subskrybujcie, bo jest nowe pojawiają nowe odcinki ciekawe. Będą tak, czasami będą i też mam takie coś. Jak chcecie, zrobił Q&A pierwszy, to subskrybujcie i piszcie, czy chcecie Q&A, a ja zrobię ten film. Jak coś, teraz po tym filmie ma być 50 łapek w górę. Jak chcecie, jeśli nie. Dobra, właśnie idziemy w drugą stronę. Coś. Idę. Takie coś, dobra, tutaj będzie kolejna. Trzeba będzie wchodzić. Właśnie idzie w stronę tunelu. Także idziemy. Jak coś, to zaraz wam pokażę. Dobra. Zobaczymy się dopiero. No, cześć, jesteśmy właśnie już i jak widzicie, jesteśmy właśnie przed i tu właśnie, jak widzicie, to był trzeci peron. O, to jest peron na górę, tu boki jest winda. Tutaj peron trzeci został likwidowany i jesteśmy już koło peronu drugiego. Jak widzicie, jesteśmy na peronie drugim tu. Trzeba zobaczyć windę. Dobra, widzieliście? Teraz jesteśmy na peronie drugim. Do góry. To mniejsze wejście niż na tych wszystkich peronach, ale to tam nic. Jesteśmy na drugim. Dobra. Jak widzicie, peron drugi. Czy został zamknięty. Jesteśmy właśnie teraz. Widać na peronie drugim. To właśnie widać. Tu właśnie widać. Tu. Nie wiem, czy widzicie, ale widać. Jest peron drugi. Dobra. Wszystko to widać, ale zacznijmy. Peron pierwszy.
Teraz idziemy na peron pierwszy. Plus 7%, także ja peron pierwszy, ale teraz ten nie wyszedł. Teraz już idziemy i zaraz będzie też film. Jesteśmy na peronie pierwszym. Koniec tunelu, ale coś się tutaj, widzicie, nie da się wejść. Ale patrzcie, co się działo. To się działo, dobra. To idziemy na... I widzicie, wszystko jest jak było, ale... No, jak wiecie, tak. O, stropy się zawalają. Tutaj też, tu widać peron drugi. I teraz dalej tego wszystko pójdzie, bo takich filmów będzie więcej. I przed chwilą widzieliśmy windę, która została już dawno. To chyba ten, ale no, została już przez tych. A tutaj była też winda, ale została przez tych. Gdzie pracowali jeszcze. Pracowali, bo już odeszli, bo zamiast robić to zwyklali. Ale widzicie tutaj, że jak widać tutaj, o, widzicie tutaj, dobra. Dobra, to do zobaczenia się i w kolejnym filmie zobaczycie. Jak wygląda i wasza historia dla nas. To jest właśnie w filmie, będzie film podwójny, także tam gdzie właśnie się świetla się zawsze, tam gdzie pokazywałem ten pokaz północy, to jest dworzec, w którym kiedyś był, jechały pociągi relacji Legnica Rawicz, ale został niestety zamknięty i teraz stoi jako transport dla WPC Legnicy. No i jesteśmy też właśnie w peronie piątym. Jesteśmy. No. Tak, to jesteśmy już. No i właśnie widać, jak widzicie, jest przypadek. Pociąg. No, tutaj stoi akurat pociąg. Jakiś pociąg jedzie. A coś, jakiś pociąg też. Że jest właśnie. To jest peron czwarty, a ten drugi to jest trzeci. To jest tamten jest trzeci. Ha, piąty, czwarty. A, ta jest, tamten to jest blokowany, to jest właśnie ten trzeci, a ten drugi to jest właśnie drugi. A to jest też na piątym. I właśnie już pociąg stanął. Tutaj mamy jeszcze pociąg SA 150.